Widziałeś, co się dzisiaj stało w szkole?
Mm, nieco.
Nie widziałeś tego z dyrektorem?
Mów co?
Dyrektor szkoły był przyłapany z nauczycielką z matmy.
Ko.
Wiem, co nie, to powalone.
Wiesz, że moja mama jest nauczycielką matmy?
Chwila, mówisz na serio?
Tak i proszę powiedz mi, że to żart.
Przepraszam, ale nie żartuję. Powinnaś z nią pogadać.
Zaraz se pogadamy. Dzięki, że mi powiedziałaś. Muszę z tobą poważnie pogadać. Teraz.
Hej, Kacperku, wszystko w porządku?
Nie! Ktoś mi powiedział, że cię przyłapał z dyrektorem naszej szkoły.
Co? Kto ci tak naopowiadał?
Nie pamiętam jej imienia, ale to jest ważne w tej chwili. Naprawdę zdradziłaś tatusia?
Przepraszam, syneczku.
Nie uwierzysz, czego się dowiedziałam.
Co takiego?
Twoja mama nie pocałowała dyrektora. To był inny nauczyciel matmy. To pan Bielusieńki.
O mój Boże, tak się bałem, że to z moją mamą.
Dzięki Bogu nie.
Sekunda. Nie zaprzeczyła, jak jej spytałem.
Nie?
O mój Boże, gadaj prawdę natychmiast.
Nie będziesz umiał na mnie patrzeć.
Mów mi, zasługuje na tyle.
To nie był tylko dyrektor i ja. Był ze mną i z nauczycielem przyrody.
Czekaj, nauczyciel z przyrody? Ilu was tam było?
Tylko my w trzech, przysięgam.
Wciąż mnie okłamujesz. Wiem, że kłamiesz.
No dobra, był też nauczyciel z polskiego.
Tracę się w tym, co piszesz już.
Słuchaj, to tylko duża impreza ostatniej nocy. Dużo nauczycieli się razem, no wiesz.
Nie chcę szczegółów. Tata cię chyba wyrzuci z domu.
Tata też tam był.